Przewaga Szpeta duża i Hoellwarth. Jedna wygrana w tym sezonie, ale ważna. Pamiętamy, Bischofshofen pokonał samego Janne Ahonena. Nie dał mu szansy wygrać czterech konkursów w turnieju czterech skoczni. I nadspodziewanie dobry skok. Tak dobrze jeszcze tutaj ani na treningach, ani wczoraj nie skakał. Bardzo ładny skok, a więc jak się pojawiają warunki, ten stary lis zawsze to potrafi wykorzystać. dwieście dwadzieścia i pół metra. Najdalej.
Tak, wyraźnie odbicie skierowane jednak za bardzo w górę. Te warunki drugiej części lotu pozwoliły mu jednak utrzymać się w powietrzu. W tym czasie pokonał tą odległość właśnie.
Jest wysoko, ale tam był wiatr pod narty.
Jeszcze tą końcówkę. Tak, tak, tak.
No to zapowiada, że jeszcze możemy zobaczyć bardzo <laughs> tak.
Pięknie, pięknie go tutaj powietrze utrzymuje i, i z dużą przyjemnością i nawet euforią wręcz myślę, że będzie jednak Hoellwarth kończył ten sezon, ciesząc się z tego skoku.
Po tylu nieudanych próbach w Planicy nareszcie dobry akcent obejmuje prowadzenie.